No witajcie, kochane dzieci. Dzisiaj sprzątamy w przedszkolu. Mamy bardzo dużo śmieci i z panią Kasią zastanawiamy się, jak tutaj porządnie zorganizować te śmieci. Widzę też tutaj jednego pomocnika. Pewnie go znacie, co? Kto to jest?
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry.
Witaj, witaj koziołku, Matołku.
Dzień dobry, pani Beatko.
No chyba się bardzo wynudziłeś i chcesz nam...
Oj tak, nie ma dzieci w przedszkolu.
Właśnie.
Jest mi tak smutno, jak ja tęsknię za wami.
I super. Dzisiaj bierzesz się do roboty. Pokażę Ci, jak właściwie trzeba sortować śmieci. Zobacz.
Hurra, hurra.
Chodź, nie będziesz się nudził. Zobacz, tutaj mamy 5 rodzajów kubłów. Ten jest żółty, do niego wysypujemy, wszystkie dzieci już starszaki wiedzą, wysypujemy po prostu tworzywa sztuczne, czyli butelki, tak?
Tak, tak.
Właśnie tu, zobacz, tu jest kolor jaki?
Zielony.
Zielony, więc tu wyrzucamy szkło. Zobacz, butelki, słoiki, flaszki, jakieś różne takie rzeczy. Co tutaj? Do tego brązowego. Co tutaj?
Ojejku, to chyba tego nie wiem.
Tu odpady zielone. Tak?
No nie ma dzieci, ja nie umiem czytać.
Liści, trawa. Jeszcze trochę wprowadzimy kilka liter i już będziesz czytał elegancko. Zobacz, teraz następny kolor to jest niebieski. Tutaj papier. Oczywiście. Tu czarny kubeł. Tutaj wszystkie zmieszane.
Ojejku, jaki czarny.
A teraz zobacz, mamy tutaj wielki egzamin i będziemy tutaj musieli sortować wszystko. Zobacz, co my tutaj mamy.
Uch, ojejku, ile śmieci.
Zabawki, zabawki!
Zabawki?
Proszę, zabawki. Gdzie zabawki? Z czego są te zabawki?
To jest plastik.
Właśnie, do plastiku. No to proszę, ruszaj w drogę
Łapię.
i
Idę
do plastiku.
do żółtego.
Proszę.
Siup. Rzucone.
Dobra. Mamy dalej. Z czego to jest na przykład? Co to jest?
To jest papier, to wiem.
Papier. No dobra, a to?
To tekturka.
Taki grubszy papier właśnie. To jest tektura. To też. Do jakiego wrzucamy papier i tekturę?
Muszę pomyśleć, do niebieskiego.
Dobra, do niebieskiego. Idziesz do niebieskiego. Proszę. Hop.
Ale to ciężkie. O!
Dobra.
Co my tu mamy? Tutaj kapsel, tu butelka. Co to jest?
Oto plastik, pani Beatko.
To jest plastik. W takim razie do jakiego koloru?
Do żółtego.
Do żółtego, a tu jest zielony kapselek. Zastanów się.
Nie no, do żółtego, bo to jest kapsel. Razem z butelką.
No dobrze, właśnie tak, nie mylić się. To plastikowe, to plastikowe, więc wszystko idzie. A tu taka folia, zobacz.
Też, myślę, że też.
Dobrze.
Pójdzie do folii.
Widzę, że ty jesteś mądrym koziołkiem, Matołkiem.
Ach, troszeczkę się poduczyłem.
No właśnie, tyle zwiedzasz na świecie. Dobra, no to idziesz z tym, tak? Proszę.
Musi mi pani pomóc, bo ja jestem jeszcze malutki.
Dobra, proszę, brawo.
O!
I bierzemy się za następne śmieci. Tu. Proszę, co tutaj mamy?
Ojejku, skąd tyle śmieci?
Co to jest?
Balon! O! Został chyba z którychś urodzin.
Zobacz. Balon, z czego on jest zrobiony?
Z gumy?
Co to jest? Guma. Czy guma to plastik?
No właśnie, nie wiem.
Niestety nie. To nie mylić, ale to idzie do zmieszanych. To jest balon do zmieszanych. A teraz to jest trudne. Powiedz, co to jest? Od starych zabawek. O, tutaj dziewczynki miały jakieś swoje damy.
O! To widzę, że to jest chyba jakieś twarde, słyszę.
No, to jest chyba z drewna. Gdzie drewno? Mamy odpady na drewno?
Drewno to chyba to brązowe.
Nie. Brązowe to było na odpady zielone, tak? Odpady zielone, czyli na liście, na trawę, na jakieś gałęzie.
Aha. To gdzie wyrzucić drewno?
Drewno idzie do zmieszanych. Balon też do zmieszanych.
Oj, dam radę.
Proszę, do czarnego. Chodź, pomogę ci. Proszę.
Hop!
Brawo. Co my tu jeszcze mamy fajnego? Pogrzebiemy w tych śmieciach. Zobacz, zobacz, zobacz. Tu jest fajnie.
Woreczek, woreczek.
Reklamówka, właśnie. Reklamówka gdzie idzie?
Do folii.
Do folii, dobra. A tu mamy coś fajnego. Zobacz.
Co to jest? O, to jest chyba gąbeczka.
Co to jest? Stara gąbka, o, jeszcze woda z niej leci. Gdzie gąbkę wyrzucimy, słuchaj?
A, to taką mokrą, brzydką to chyba do zmieszanych.
No właśnie, wcale nie do żółtego, bo to nie jest plastik. To jest właśnie chyba zmieszana.
Zużyta już, taka brzydka.
Zużyta gąbka brudna właśnie. To do plastików, tak? Co my tu jeszcze mamy? A takie pudełeczko, proszę, po cukiereczkach do plastiku.
To plasticzek.
No dobra. A co to jest?
Papier. O, ale widzę jeszcze folię.
No,
O, to trzeba chyba rozerwać.
można to rozerwać, można wtedy rozdzielić, wtedy już panowie nie będą na rozdzielni musieli tego robić. Tu folia pójdzie, a tu pójdzie papier, tak?
Papier.
Tu, o, a co to jest?
To nie wiem, co to jest, jakieś kółeczko.
No, to jest tekturowe kółeczko. Więc gdzie? Gdzie tektura?
Do... Ojejku, nie pamiętam.
Koziołku, ty musisz ćwiczyć pamięć. Tektura razem z papierem.
Z papierem.
Dobra, razem z papierem. Tu.
Kolejny papierek, do papieru.
Tak. A tu jest coś fajnego. Zobacz, co to jest.
O, o. To jakiś kapturek.
No, od czego?
Chyba od kasztana.
Od żołędzia.
Od żołędzia, tak, oj,
Od żołędzia. Gdzie idzie?
do zmieszanych.
No. Nie, zastanów się, zła odpowiedź.
Ojejku, jejku, jejku.
No.
Co ja teraz zrobię?
Zobacz, to jest naturalne. Zobacz, przecież to jest przyroda, tak?
Tak. No tak.
Kasztany.
Czyli pójdzie do brązowego.
Do brązowego, zobacz. A tutaj, zobacz, mamy skoszoną trawę.
O, jaka ładna zielona trawka.
Zobacz, trawa. Gdzie idzie trawa?
No trawa to
Gdzie skoszona trawa, liście, żołędzie, kasztany, jakieś...
do brązowego.
Tak, do zielonych odpadów. Dobra, chodź, idziesz do zielonych odpadów. Właśnie tu. Proszę bardzo.
O,
Otwieramy.
cyk.
I tu zielone odpady.
I jest.
Super, koziołku. Dobrze ci idzie. A teraz mam jeszcze jedno podchwytliwe pytanie znowu. A to co to jest?
To tekturka.
Tektura, dobra, to do tektury i tutaj. A te stare drzwi od zabawek?
To do plastiku.
Dobrze, do plastiku. Dobra, tutaj też stare zabawki, tak?
Do plastiku, tak.
Do plastiku. Co my tu mamy? Worek
Woreczek do plastiku.
do plastiku. A tu książki
To do papieru.
do papieru. Dobrze. Mam jeszcze...
Wszystko już wiem, hurra!
Dobrze. A tu zobacz, jeszcze mamy stare balony. Stare balony. Gdzie one pójdą?
A te balony to do zmieszanych, już mówiliśmy.
Stare. Z czego są? No dobrze, dobrze.
Pamiętam tym razem.
Dobra, bierzesz teraz, koziołku, do zmieszanych i zapamiętaj, że stare balony tylko do gumy, do zmieszanych. Do gumy.
Hop. O!
O, dostałeś w głowę. No trudno.
Nic nie szkodzi.
No dobra, słuchaj, na koniec w takim razie nauczymy się takiej rapowanki.
Każde dziecko o tym wie.
Każde dziecko o tym wie.
Papieru z plastikiem nie miesza się.
Papieru z plastikiem nie miesza się.
Tutaj karton, tam butelka, a tu miejsce na kapselka.
Tutaj karton, tam butelka, a tu miejsce na kapselka.
To zasady, które znamy, gdy codziennie świat sprzątamy.
To zasady, które znamy, gdy codziennie świat sprzątamy.
Super! Sprzątamy wszyscy świat, dbamy o naszą ziemię i przyrodę i swoje podwórka.
Pa, pa!
Cześć, pa pa!